Tutaj mamy takie z jednej i z drugiej strony takie uchwyty. Trzeba z jednej i z drugiej strony nacisnąć, żeby zwolnić te blokady w głowicy auto cut dwadzieścia pięć dwa Stihla. O. Tutaj też z drugiej strony. I powinno ładnie sobie. Oczywiście nam się nic nie wysypuje, jak to w chińskich kosach się nieraz dzieje, że się wszystko wysypuje. Tutaj mamy właśnie takie blokadki, z które przepuszcza się później tą żyłkę i wyciągamy nasz bębenek. O. Jest tutaj szpula. Jest pokazany kierunek nawijania żyłki. Pobieramy sobie troszeczkę więcej tej żyłki, tak około, ja wiem, pięciu do sześciu metrów, pięciu metrów, około pięciu metrów i później dzielimy ją na dwie części, na pół. Zaraz jeszcze rozwinę, wywinę jeszcze. Proszę zobaczyć, mam podzielone właśnie na dwie równe części i w tym momencie, jeżeli jest równo, tutaj mamy końce równe, tu będziemy w tym punkcie, będziemy w tym punkcie to teraz przecinać. Otworek. Będziemy to nawijać zgodnie z tymi wskazówkami. Tutaj i o. I nawijamy tak całość. Tutaj najpierw na ten górny. I końcóweczkę zostawiamy tyle i wpinamy tutaj. I ciach. Tu już mamy nawinięte. Teraz dół, bo tak to jakbyśmy wzięli najpierw dół, to by nam się tutaj to znowu zakleszczało. Zakleszczyło. A tak to teraz dół weźmiemy sobie, nawiniemy. I to samo. Bierzemy tą podzieloną żyłkę i tutaj patrzymy otworek, zawijamy i zgodnie z wskazówką zegara nawijamy. O. I to samo i tutaj.
I zakładamy. I za chwilę będziemy do kosiarki to montować. Teraz musimy to włożyć do głowicy żyłkowej. O. Jest włożone. Teraz te nitki, znaczy tę żyłkę. Teraz tą żyłkę trzeba tutaj w te otworki o, przepuścić i tam tak samo tutaj. I mamy tutaj właśnie, mamy tutaj już właśnie poprzepuszczone to. To jest żyłka już w otworach. Zamykamy. Zamykamy z dwóch stron. Oczywiście. Bach, zatrzasnęło się i mamy głowicę, proszę Państwa, założoną żyłkę. I wszystko jest zmontowane.